DJI Neo Motion Fly More Combo, czyli tak naprawdę najnowszy produkt od DJI. Produkt, który z wielu powodów może wydać Wam się bez sensu. Z wielu powodów może stanowić dla Was produkt, który ktoś, kto lata naprawdę FPV, nie ma sensu kupować, który ma wiele wad, ale ma jedną zaletę. Jest najtańszym systemem FPV od DJI, którym polatać może praktycznie każdy. I dzisiaj mamy jego unbox. Ukazuje nam się zawartość opakowania. I słuchajcie, to pudło jest tak duże, że praktycznie będzie mi ciężko to wszystko fajnie w środku pokazywać, więc ja będę robił tu pewne wymyki. Będę Wam pokazywał poszczególne rzeczy. Nasz dron. To jest dron DJI Neo. I on ma, szanowni Państwo, tak dużo dziwnych zastosowań, że ja nie jestem w stanie o nim wszystkiego powiedzieć. Ma tak dużo różnych dziwnych form kierowania tym dronem, że też nie jestem w stanie o tym powiedzieć. To jest nasz dronik. On jest mały, to jest mały dron. To takie na FPV bym 2 cale powiedział. Jak popatrzycie, ciekawa rzecz w tym dronie. Wszystko jest zabudowane. Mamy zabudowane nasze śmigiełka. Mamy tu z przodu, tutaj w tym miejscu, osłonkę na gimbala. Tu mamy wejście na baterię. Jest gimbal. On jest jednoosiowy. To jest gimbal zupełnie inny niż w Avacie. On tylko góra-dół się porusza, a jego zadaniem jest stabilizacja naszego obrazu. Co tu jest dalej ciekawego? Tu są bardzo nietypowe baterie, jeśli chodzi o FPV, bo nie są to takie nasze klasyczne baterie, tylko są takie baterie DJI-skie. I na nich ten dron może latać kilkanaście minut, co jest dość dużym osiągiem, jeśli chodzi o drony FPV, a w szczególności o drony takiego rozmiaru. To wszystko jest takie plastikowe, natomiast wygląda solidnie. I co ciekawe, ten dron może, szanowni Państwo, latać w ogóle bez pilota, bez żadnej kontroli. Tu na górze mamy różne tryby latania do robienia tak zwanych selfie ujęć. I możemy sobie robić ujęcia tym dronem, że on sobie wokół nas krąży, on może odlatywać, może za nami podążać. Dużo ciekawych rzeczy. Kamera, a w zasadzie matryca w tej kamerze, bo kamera to jest bodajże 40 mm, O ile się nie mylę, światło tu jest, nie wiem, czy to będzie napisane, ale tam jest światło 2.0. Tu jest matryca 1/2 cala. I kupując tego drona, musicie o tym bardzo mocno pamiętać. Matryca 1/2 cala to nie będzie fenomenalny obraz. To nie będzie obraz taki jak z Avaty. Dodatkowo nie mamy tu D-loga, nie mamy tu 10 bitów. Tu brakuje bardzo dużo, ale na tym można się uczyć latać. I myślę, że ideą będzie dla mnie nauczenie się, jak tym maluszkiem latać. W tym pudełku jest tektura. Tektura jest ważna. Jezus, jak ja lubię to robić na odcinkach. Łapka do góry, moi drodzy, za rzucanie rzeczami na odcinkach. To jest teoretycznie bardzo ważna rzecz dla wszystkich, którzy takim dronem chcą latać. Tu jest kolejny bardzo ciekawy myk, moi drodzy. I o tym warto wspomnieć. I wydaje mi się, że kupując tego drona w dowolnej opcji, bo można go kupić, słuchajcie, to można kupić solo, można Fly More Combo, kupić, różne opcje są tego drona. Hub do ładowania, w hubie mamy dwie dodatkowe baterie, łącznie możemy ładować trzy. Teoretycznie to powinno ładować przez godzinę, trzy akumulatory z czasem lotu kilkanaście minut. W internecie mamy różne informacje, różne źródła, to jest od powiedzmy 12-13 minut do 18 minut. Huba mamy załatwionego, wracamy naszym pudłem. Wiecie, co ja z tym zrobię. <laughs> Wiecie, co ja muszę z tym zrobić. A nie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, ja tu z pudłem, a tu mamy magię. To jest w ogóle dla mnie, szanowni państwo, hit. A to ładnie tu położę. To jest ten tak zwany motion controller i smyczka do niego. To jest chyba jedna z najciekawszych sytuacji w świecie FPV. Ja miałem przyjemność latania tym cacuszkiem jeden raz, fruwając Awatą. Wzięcie tego joysticka jeden raz do ręki. Nim się skieruje w ten sposób, że tu mamy gaz na tym spuście, tu można też do tyłu latać, dając jakby do przodu ten spust. Skręcamy w ten sposób. Na joysticku mamy dodatkowe manewry, które możemy gdzieś tam wykonywać, nauczyć się. Natomiast to dziwne urządzenie sprawia, że FPV latać może każdy. I to jest idea moja trochę zakupienia tego dziwacznego setupu, która mi między innymi przyświecała. To jest to, że ja chcę się nauczyć masterować tego motion controllera, bo dronem, słuchajcie, dronem możecie latać, tak jak mówiłem, przy różnych sterowaniach, też tym takim klasycznym DJI kontrolerem, jak do FPV z gimbalami. Natomiast to jest przyszłość. Ja chcę sprawdzić, czy Przy użyciu tego uda mi się robić dobre, ciekawe ujęcia i to jest pomysł na całą serię na kanał. Ale idźmy dalej, może nie niewielkie pudło. Dostaliśmy jedno śmigło, drugie śmigło, dwa śmigła tylko dostaliśmy. W ogóle bieda straszna. Czemu tylko dwa śmigła? Jak się więcej popsuje, to jakbym wiedział. Albo tu są podwójne. A nie, sorry, dostaliśmy po dwa śmigła. Wiadomo, lewo, prawo skrętne. Każdy, kto lata FPV, to wie, że coś takiego występuje, trzeba pamiętać. Kabel USB-C. Przypominam, przy goglach beta FPV nie było kabla USB-C. Śrubokręt. Takiej jakości bym powiedział, popatrzcie sobie sami Państwo, to jest śrubokręt jakości wątpliwa. Moi drodzy, co nam się tu ukazuje? Ukazują nam się tu najnowsze gogle od DJI. DJI N3 to się bodajże nazywa. I to jest przyczyna, dla której zacząłem od tego setupu, nie od Awaty. Jak widzicie, to są potężne gogle. One z baterią ważą 400 coś gram. One są tanie. Jak na DJI te gogle są po prostu tanie. One kosztują chyba w tym zestawie 1200 zł, to jakoś tak wychodzi. Mają wbudowaną niewymienną baterię. Można tutaj, zobaczcie, od góry USB podpiąć, więc zakładam, że być może jest możliwość zasilania zewnętrznego. Mamy kartę micro SD, czyli będziemy pewnie mogli DVR-y nagrywać. Tu widzimy, że mamy jakąś formę odpowietrzania. Zobaczcie. Mamy anteny i te anteny wyglądają trochę tak jak w goglach trójkach. Poza tym, że mamy tu te dwie anteny, to jest istotne, żeby powiedzieć, że tu są anteny kierunkowe. Tak, tutaj w tym miejscu są anteny kierunkowe. Tu pod spodem widzę, że też jakieś kratki na odpowietrzanie są. I tu jest antena do kontrolera, bo to jest właśnie ciekawostka, że z dronem nie łączy się ten tutaj jingle, tylko z dronem będą łączyć się gogle, a z goglami będzie się łączył nasz kontroler. To są gogle budżetowe, więc co musimy pamiętać? Nie mamy korekcji dioptrii, nie ma tutaj żadnej takiej możliwości. Całe gogle to są kubły, czyli co to znaczy, że są kubły? To oznacza, że nie mamy tych takich malutkich, malutkich ekraników, dwóch, które są potem soczewkami, taka iluzja fajna robiona, że nam oczy schodzą się, tylko mamy jeden wielki ekran. Teraz podstawowe pytanie. Ja ściągam okulary i wam pokazuję, czy to się tu mieści, bo to się rzekomo miało tu mieścić. No i te okulary chyba jakoś na styk wejdą. Zaraz zobaczymy. Sobie je założę i spróbuję te gogle przymocować do głowy.
Pierwsze, co muszę zrobić, to je na pewno poluzować, bo głowę, jak się okazuje, mam za dużo. No i tu będziemy skręcać nasze gogle, żeby się jakoś trzymały. Powiedzmy. No i okulary wejdą. W środku jest lustro. Ten ekran nie jest naprzeciw soczewek, tylko on się znajduje w tej części, tu na górze tych gogli. Ale spróbujmy je. Tak, to jest to takie dziwne włączanie DJI-a, czyli trzeba raz nacisnąć i drugi raz wcisnąć. I pokazuje się ten obraz. Ja sobie zobaczę, jak to widać w goglach i powiem wam, że nawet to widać. Ale co mogę powiedzieć? Generalnie ten obraz wydaje się ok. On wydaje się działać. On się generalnie wydaje działać. Wyświetlacz jest ładny, aczkolwiek obraz jest trochę zakrzywiony. Ja nie wiem, czy nie przez ułożenie moich okularów dół tego obrazu nie jest trochę w innym fokusie. Wydają mi się być wygodne, aczkolwiek one są ciężkie i to musicie brać pod uwagę, że to jest ciężki sprzęt i że one rzeczywiście swoje będą ważyć. Tak patrzę jeszcze jak z transportem. Brakuje mi tutaj trochę paczki na te gogle, coś w co mógłbym je zapakować. Nie ma tego. Polatałem, pofruwałem i pokazując Wam footage właśnie z latania, omówię największe wady i zalety tego zestawu. Pierwsza rzecz, która powinna Wam się rzucić w oczy, to jest jakość wideo. Będę pracował, żeby poprawić tą jakość, natomiast sami już widzicie, ten obraz wygląda bardzo cyfrowo. Generalnie wizja jest bardzo dobra, byłem w stanie przelecieć praktycznie przez cały park bez żadnych zakłóceń z wizją i dron latał bardzo dobrze, ale nagrane materiały z tego drona, one nadają się co najwyżej na socjale przy ustawieniach fabrycznych. Będziemy próbować podziałać, żeby ten obraz nie wyglądał tak cyfrowo i na pewno pojawi się materiał, jakie ustawienia i jaki setup udało mi się wypracować, żeby dron latał bez problemu. Kolejna bardzo istotna rzecz to jest łatwość latania przy użyciu tego naszego joysticka. Dronem lata się banalnie. Każda krytyczna, awaryjna sytuacja to jest puszczenie spustu i dron momentalnie hamuje. 2-3 przeloty i zaczynam się czuć coraz pewniej latając. I to jest bardzo, bardzo duży plus dla kogoś, kto takim dronem chce sobie pozwiedzać. Nie miałem żadnych zerwań zasięgu, żadnych problemów z zasięgiem. Jak widzicie, Ten park to spokojnie po kilkaset metrów odległości. Na pewno dron wznosi się powoli i jest dronem w ogóle, który lata powoli. Ja nie odczułem, żeby tu były jakieś problemy z tym lataniem w momencie, jak latałem pilotem. Natomiast jestem przekonany, że klasycznej aparatury do tego drona nie kupię, bo wydaje mi się, że on nawet do tej klasycznej aparatury się nie nadaje. I tu jest pewien problem, który już zauważyłem w internecie. Jeżeli będziecie mieli mniej światła, jeżeli będziecie mieli takie nieoptymalne warunki do latania, to dron w szczególności sterowany przy pomocy gimbali potrafi ześwirować. I to jest trochę wynik tego, co znajduje się pod dronem, czyli te dwie kamerki, które stanowią czujniki pozwalające robić mu wszystkie zabawowe rzeczy, takie jak lądowanie na ręce, automatyczne lądowanie i tym podobne rzeczy. Tam nie ma zwykłych czujników na podczerwień, ani laserowych, a są po prostu czujniki optyczne i przy niskim świetle to świruje. Same gogle, jak na używanie z okularami, w mojej ocenie bardzo bezproblemowo działają. Obraz jest wyraźny, nie odczuwam dyskomfortu z tego, że mam założone okulary, a do tego cały zestaw mieści się w mojej podręcznej torbie. Pozostaje odpowiedź na najważniejsze pytanie, czy w mojej ocenie jest sens to kupić. Ja mam założenie takie, że bardzo szybko z tego drona będę chciał też przejść na Awatę, jak opanuję latanie przy użyciu tych wszystkich bajerów związanych właśnie z pilotem. I w tym kontekście wydaje mi się, że to jest taka tania alternatywa, żeby nie zepsuć drogiego drona. Natomiast czy jest to dron, który nauczy Was latać FPV? W mojej ocenie nie. Nie ma to najmniejszego związku z lataniem na zwykłej aparaturze. W żadnym zakresie nie rozwiniecie skilla, w żadnym zakresie nie będziecie mieli możliwości takiego precyzyjnego latania, w szczególności nauczenia się latania akro. Wydaje mi się generalnie, że ten dron w ogóle nie jest stworzony do akro. Mam nadzieję, że gogle, przez to, że w całym zestawie one były stosunkowo tanie, będą też kompatybilne z nowymi systemami O4, no bo mają wyjść nowe systemy O4 i że to będzie taki dodatkowy plus nabycia tego zestawu. Jeżeli podobała Wam się ta recenzja, dajcie znać, zostawcie łapkę, zostawcie suba i napiszcie, co kolejnego chcielibyście, żebym zrecenzował. Być może Wasz pomysł trafi na kanał. Dzięki śliczne i pamiętajcie, Parrots Can't Fly.